Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że kiedy słuchamy opis potopu i potem opis przymierza, które Pan Bóg zawarł z Noem, to podkreślamy tę obietnicę Pana Boga, która została złożona właśnie temu, który uratował ludzkość od definitywnej zagłady. Ale tam jest bardzo pięknie powiedziane, że Pan Bóg zawarł przymierze z Noe, ale także ze zwierzętami, z całym stworzeniem zawarł to przymierze. I dlatego, kiedy wracając do Księgi Rodzaju, zdajemy sobie sprawę z tego, że człowiek jest koroną stworzeń, a więc tym stworzeniem, które zostało specjalnie wyróżnione ze wszystkich innych stworzeń poprzez udzielenie daru rozumienia spraw i daru podejmowania decyzji, to jedno jest pewne. Jako korona stworzeń jesteśmy odpowiedzialni za przymierze Pana Boga również z tym światem, który nas otacza. I tak naprawdę to jest prawdziwa ekologia. To jest prawdziwa ochrona świata. Kiedy człowiek żyje w harmonii z tym światem, korzystając z harmonii, którą Pan Bóg złożył w jego serce.